Znaczne zmęczenie, czy chyba koszmar miałem. Z tego co ja widzę. Okej. Okej, musimy jakoś tą panikę sobie zbić. Jaki głos? Gdzie się zepsuł? Zepsuł. Prawdopodobnie po prostu mogłem za cicho mówić. I zacząłem po prostu bardziej sam do siebie mówić niż do czatu. To też jest taka opcja. Dobra. Tu. Ej, tam aż tak źle to tutaj nie jest. Ten tłumik jest mocno zniszczony. Ech. Ale mniejsza. Okej, spanko. I jedziemy. Wracamy dokończyć nasze plany. Nasze plany, które będą wielkie. A nie tym razem drzewa. I lecimy prosto jak w mortysz. Strzelił. I myk. I myk. I myk. O, potrąciłem, ale to mniejsza z tym. I myk. I myk. Au. I myk. Dobra. W sumie nie fajnie trochę.
Sobie poopatrujemy się w tym czasie. Myk. Okej, powinno być spoko. Ktoś mnie goni? No niby tak, ale tak nie mrawo mnie gonią. Sobie jeszcze tak przykucniemy. I teraz to w ogóle nie zobaczył. Okej. Myk. Myk, myk, myk. Disco polo. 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 Myk, myk, elegancja, Francja. Dawidy, Pamkowe. Myk, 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 myk. No, zamykaj to. Z drogi, kobieto. Okej, pora się wycofać. Okej. Sio. Sio. Nie ma to jak walczyć z zombie i słuchaj sobie o gotowaniu. I się uczyć go. Okej. Okej, wszystko powinno być dobrze słychać, więc jest spoko. O, harnaś. Harnaś. I pora pójść spać. Jak mężczyzna. I cyk. Ach, dużo lepiej.
Cyk. Kawałek materiału. Zabezpieczamy się. I rozmontuj łóżko. Ile jest? No trochę jest. Rozmontuj. Lata drewniana. O, jeszcze ta szafa i będzie po sprawie. Tylko gdzie ja zostawiłem mój samochód. A już mam trochę dosyć tej ekipy. Szczerze mówiąc. Dobra, tam jest moja błyskawica. Myk. Skradamy się jak pedalski pomywacz. I powoli sobie idziemy. Pomalutku. Chyba tutaj było te fajne łóżko. Albo tam. Raczej tam. O, to tam. O. No wiecie, jak się sprzedaje, no to oni będą doić, aż wydoją do końca. Aż ostatnie krople mleczka wyjdą z nich. Aha, czyli tego samochodu tak się wybrali. Trochę biegu, nie zaszkodzi. Myk, myk, myk. I lecimy teraz tak naokoło. Sobie jak oni zrobili sobie jak najdłuższą drogę do nas. Myk. Okej. Okej. Tak, to jest ten dom. I myk. Możemy to podnieść. Teraz ten cownik. Niby tak. Ale nie wierzę, że to się uda. Udało się? 1 na 2.
Ile to waży? 20. Nie fajnie. Czyli tutaj to już odpadło. Pora walczyć. To już jest... No to już wszystko ekipy jest. To i to... Mech. Naprawdę taki mech już jest. Oho. I hopla. Tylko takie pytanie. Czy jak to będę rozmontowywać, to mam 20. A, to nie wskakuje na kolejny poziom. Ale łóżko piętrowe składa się z dwóch części, a nie z czterech. Jak... Czyli łóżka piętrowe też możemy próbować podnosić, z tego wychodzi. Okej, skaczemy. Jak królik. Tutaj jest... Tu zombie się narobiło. Dobra, pora uciekać. To jest za dużo jak dla mnie. Too many of them. Master Skywalker. What we must do? Biom. Dobra, oni pewnie nie znajdą mnie przecież. A. Dobra, tego możemy zabić. Zmniejszona populacja zombie o 1. Warto było! Teraz myk. Myk. I myk. Żeby oni jak najmniej ogarniali, że jestem tutaj, gdzie jestem. Okej, trochę podbiegniemy. O, tam są otwarte drzwi. Będzie dobrze. Tylko że już mnie zmęczenie łapie. I będę źle wymachiwał moją bronią. Ajajaj.
Nic nie ma do jedzenia. Myk. Okej, przed nosem trzeba zamykać dla takich niemiłych ludzi jak zombie. Okej. Jak to wygląda tutaj? Lekko się uspokoiło, jak widzę. Okej. O, apteka. A co tam mamy? To są odłamki. Myk. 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 Spadaj. Okej. I fajnie. Pora wskakiwać. Ja już zaczyna mi gardło drapać. Spleśniały. Mój ulubiony. Ech, szkoda, że tutaj wszystko zgniłe jest. No szkoda. Aha, czyli tamtędy nie przejdziemy. Okej. Szkoda. Ale... No dzięki. Myk. O, to może być coś ciekawego. Och. Usuwamy odłamki. A propos tych kotów, to tylko dwa przeżyły z czterech, jak na razie. A niestety. No. Bywa tak. Te koty troszeczkę tak umierają. Kiedy są takimi małymi kociętami.
Dobra, co tutaj dobrego jest? Ale jak je kupiokę, to co się stanie? Tak. Zobaczymy, co to będzie, jak upiokę zgniły kotlet z wieprzowiny. Bawimy teraz się w Kesslerową. Zobaczmy. Co to będzie? Nadal jest zgniłe. I za bardzo tego nie zjem. A to sobie steka sobie zrobimy. Ach. Tak wolno się nagrzewa, czy co? No na to wygląda, że to tak wolno się nagrzewa. Dziwne. Aż spaliłem. Na chwilę odwróciłem wzrok, a już spaliłem. Jak ze mnie kucharz to nie będzie dobry. Okej. Pora stąd wychodzić. I gdzieś się przekimać. Kurde, kobieta. Sio! Na ziemię. I cyk po twarzy. A masz. I zdechła. Okej, i lecimy dalej. To trzeba zdjąć. Głęboka rana. Jest niefajna. O kurde, nie zważyłem jej tam. Ale choć dobra muzyka wchodzi. Tum, tum, tu, tu, tum, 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 tum.
No dawaj, zatańczmy. A masz. Gdzie śpi? Okej. Myk. Okej. Nasz dom płonie. Jak? To ja sam nie wiem. Jak to się podpaliło. Niby ugryzła, ale na szczęście nie ugryzła. Okej, zdejmujemy to. Normalny bandaż. Ale skąd się wzięła? Okej. Otwieraj! Sio! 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 Co się dzieje się tutaj? Wszystko wybucha! Wybij szybę. Usuń odłamki. Okej, udało się. Ale co tutaj się stało? To wszystko wybucha. Jak? I niestety chyba to już nasz ostatni stream z Janusza. Ponieważ został ugryziony. A gryzienie znaczy śmierć. Niestety.
Ale raczej jako odstawiłem i to nie był ten budynek. Oto i to właśnie jestem zdziwiony. Że ja wyłączyłem gaz, a nawet jakbym nie wyłączył, to jest w ogóle inny budynek. I to mnie zastanawia. Ech. Już za bardzo chyba nie ucieknę, co? Zombiaki. Ale nie dam się. Będę was dobijać, póki mogę. Jeszcze te jarające się zombiaki przyłażą. Ale ten, co się jara, to szybko może w miarę umrzeć. Poprzez to, że się jara. Za bardzo nie mogę do ognia podchodzić, bo jednak... Cio! No właśnie, zapruszył ogień. Ech. I nadal się jara. Sio. A kysz. O, i teraz ta się jara. Wszystko się jara. Wszystko, wszystko się jara. Leżeć. Nie ma. Spadać. Nie dam się. Tanio skóry nie sprzedam. A kysz. Janusz ginie jak bohater. Albo po prostu go skremujemy. Czy to na pewno jest... Ajajaj, one mnie doganiają, skubane. A masz. A masz. Okej. A masz. No cóż, pora wbiegnąć w ogień i się spalić. No cóż. I oto koniec Janusza. Przetrwaliśmy no prawie 8 dni. Ale niestety umarliśmy. Ale chociaż Janusz spłonie, nie będzie częścią tej hordy. Więc dziękuję za oglądanie tego streamu i do zobaczenia na kolejnych, tym razem z czegoś innego niż Project Zomboid. Cześć!